Witam wszystkich na moim kanale GamesMuseum. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić moje najnowsze nabytki na konsolę. Chodzi oczywiście o gry. Tym razem pokażę Wam zwykłe wydania. Zwykłe, najzwyklejsze, takie podstawowe wydania gier na konsolę od PlayStation dwa do PlayStation pięć, plus tam Xbox, parę gier też będzie. Zacznę może od tej najstarszej, od Tomb Raider Underworld z polskiej dystrybucji. Skąd wiem, że to polska dystrybucja? Okładka jest co prawda po angielsku, ale jest tu znaczek od Cenegi, która się pod tym podpisuje. I cały wkład, jaki ówcześnie był na konsolę, to jest było wydawanie gry po prostu w taki sposób. Angielska okładka, nie jest to brytyjskie wydanie, jest to angielskie wydanie, jest to europejskie wydanie dla innych krajów poza Wielką Brytanią, gdzie oczywiście okładka była po angielsku i gdzie robiono to po prostu najmniejszym kosztem. Gdzie tworzył to pewnie jakiś jeden producent okładki i pewnie reszta dostawała te wydania do sprzedaży. Ich cały wysiłek to jest tutaj, jak widać, nakleje tej naklejki od Cenegi. Tomb Raider Underworld więc trafił do mojej kolekcji. Kolejną grą jest tutaj Dead Space. Nie udało mi się tego dostać tego z polskiej dystrybucji, ale za dwadzieścia pięć euro to nie będę się nawet zastanawiał. Kupiłem nóweczkę w folii, jak widać, z paskiem. Z wyda-, wydanie brytyjskie, wydanie polskie niestety umknęło mi. Kiedyś kupiłem to na Xboxa, na Xboxa dalej posiadam now-, nowiutką, ale niestety na PlayStation już mi się nie udało tego kupić. Kolejną grą na PlayStation trzy również jest Diablo z dodatkiem. Diablo postanowiłem sobie uzupełnić szeregi na różnego rodzaju platformy, jakie były, począwszy od PlayStation do P C ta. Więcej nie kupowałem, na Xboxa nie kupowałem Xbox, to po prostu jest tylko Diablo trzy i pudełkowo i Diablo cztery i nic więcej. Więc postanowiłem na Xboxa tego nie zbierać, tylko na PlayStation i na P C ta. A na P C ta nawet już za bardzo nie ma co zbierać teraz obecnie. Kolejną gierką na PlayStation trzy jest Lost Planet. Trzecia część. Trzecia część jest po polsku, z polską okładką. Pierwsza i druga niestety nie miała ru-, nie miała wcale polskiej okładek, nie. Po angielsku były wydane i po prostu tutaj tylko było oznakowanie europejskie, że jest to z dystry-, dystrybucji europejskiej i tyle. I po angielsku okładka, jak pewnie w innych krajach, jak u nas. Typu pewnie Czesi, zakładam też również, że i tam Bułgaria, tam Grecja i tak dalej, i tak dalej. Takie kraje dostały pewnie takie wydania, jak my dostaliśmy. Kolejną gierką z polskiej dystrybucji jest BioShock.
Wydanie kompletne, tak to wydano, te remastery wszystkie. A oczywiście dystrybutor Cenega jak zwykle tutaj wciąż tego nie spolszczył, ani nawet nie wydali tego w polskiej okładce, po prostu tak o i tyle, po angielsku. I to wszystko. Niestety jedna z, z fajniejszych gier uznali, że jest niegodna tego, żeby ją na konsolę wydawać po polsku. Nawet gdy już dostali remaster do rąk, stwierdzili, że jednak nie ma sensu tego spolszczenia dawać, a gierka po prostu była świetna. No nie wiem, nic na to nie poradzę, no takie czasy po prostu. Uznali, że nie będzie to po polsku i koniec. Chociaż na P C to było. Nie jest to jakieś wydanie kolekcjonerskie, są tam trzy pudełka po prostu, pewnie z instrukcjami w środku i to wszystko. Kolejne wydanie, takie było na premierę, taka edycja niby specjalna. Jest to flashback i tak też sprzedawano to w, po-, w Polsce. Taka wydanie jest, takie wydanie specjalne. Chyba to jest steelbook. Nie, plastikowe wydanie z jakimiś tam dodatkami śmiesznymi w środku. I to wszystko. Takie ubogie nawet. Wygląda trochę lepiej niż zwykłe, bo jest nawet z tą nakładką, prawda? Więc fajnie się nawet prezentuje na półce. E, kolejną gierką z polskiej dystrybucji jest Red, Red Dead Redemption. Część pierwsza. E, pudełko po polsku. Gra jest po polsku. Zainwestowali? Zainwestowali, więc ja zainwestowałem w nich również na premierę. Nawet nie oszczędzałem, kupiłem od razu, żeby zachęcić, żeby takie gry jak najbardziej wydawano po polsku i z okładkami polskimi. A muszę wam powiedzieć, że polskie gry, polskie wydania i polskie z polskimi okładkami znikają bardzo szybko z półek, jest ich naprawdę niewiele. Im późniejsze konsole, tym mniej tego jest. Już nie są te stare czasy, że po prostu się tego przewalało setki. Nic z tych rzeczy. Jest tego coraz mniej, dlatego też dystrybutorzy sięgają po jakieś tam, e, dystrybutorzy, przepraszam, sprzedawcy, handlarze, jak zwał, tak zwał, e, sięgają po prostu po zakupy na jakichś tam Amazonach, gdy gra, jakaś gra jest w promocji, przeważnie na włoskich, no nie, i tego widzicie ustrojstwa pełno właśnie na, na internecie do zakupienia. Z włoskimi okładkami, francuskimi, niemieckimi i tak dalej, a z polskimi prawie że nie ma. Jak przegapicie na premierę, to już możecie kupić tylko używkę, bo nową folię ciężko jest kupić. To też zauważyłem, że znika już z półek sklepowych i nawet, znaczy sklepowych na internecie po prostu. Z półek sklepowych na internecie, sprzedawców internetowych. Znika, zostaje, wypełnia-, zostaje tam wypełniane jakimiś zagranicznymi wydaniami, więc kupiłem to, żeby później nie zostać z niczym. Dwie fajne gry w fajnym wydaniu. Instrukcja chyba tu jest, bo jest dosyć ciężka, albo to jest ciężkie przez te dwie płyty. Nie wiem, nie otwierałem tego. Gry już dawno mam kupione, więc nie potrzebuję tego otwierać. Kolejna gierka z polskiej dystrybucji jest Space Hulk. Kosztowała mnie całe czterdzieści pięć złotych, czyli tyle, ile się kwalifikuje do darmowej wysyłki, więc nawet się nie zastanawiałem. Zbieram Warhammery wszystkie, więc i ten musiał zasilić moje szeregi.
Hmm. Kolejna jest No Man's Sky. To jest e, zgodność z V R. No, takie wydanie po prostu pod V R. Ten patch pewnie tak jest do, podania, do pobrania za darmo, więc takie po prostu takie wydanie z, z V R-em. E, było premierowe też takie specjalna edycja, też ją mam, więc postanowiłem i tą też kupić. Jeszcze pewnie kupię na PlayStation pięć, jeżeli będzie miał okładkę polską. <laughs> No, takie moje zboczenie. Dungeons, trójeczka z okładką polską. Podejrzewam, że unikacik to też będzie ciężko kupić z tą, z, z tą, no jak się mówi, z okładką polską. Jest to wydanie kompletne ze wszystkimi dodatkami, więc tym bardziej edycja jest fajna. Premierowej nawet nie wiem, czy była na, na konsolę, chyba to wydano chyba tylko w taki sposób. Plague Tale, czy jak się tam czyta, Plague Tale. Tak czy inaczej udało mi się to kupić nową niedawno w folii z polskiej dystrybucji. Z polskiej dystrybucji naprawdę to znika naprawdę w szybkim tempie i ciężko to jest to znaleźć, jeżeli chodzi o nową folię. Używanych nie zbieram, używane przeważnie te gry mam i tak już w jakimś tam P S Plusach, to też kupione w promocji po trzydzieści złotych i te pudełkowe po prostu lubię mieć na półce w kolekcji. Czy one nabiorą kiedykolwiek wartości te polskie wydania? Trudno mi orzec. Na pewno pod jakimiś względami będą unikalne na polskim rynku, więc ludzie mogą chcieć za to zapłacić jakieś tam kwoty w przyszłości, nie mam pojęcia, tacy co lubią polską dystrybucję jak ja. Tego nie wiem. Ze względu na to, że nie, nie handluję te, tego rodzaju grami i nie orientuję się zbytnio w temacie, jak to będzie wyglądać. Wszystko kupuję dla siebie. Kolejną grą z polskiej dystrybucji, a rzekłbym czeskiej tym razem, jest Silent Hill. O niestety, to ze steelbookiem się rozeszło bardzo szybko i ceny tego samego steelbooka już były po trzy cztery stówy, a mi się udało w czeskim sklepie kupić, który wystawił swoje sprzęty na Allegro, za trzysta parę złotych. trzysta pięćdziesiąt, coś takiego. E, więc się nie zastanawiałem, nabyłem, powiem jak później będzie z tą edycją. To jest Silent Hill. To zawsze było w cenie. Kolejna. The Last of Us. Ponieważ jest tu już troszeczkę, to wydanie już trochę ma czasu, więc postanowiłem nabyć, tym bardziej, że cena pojawiła się w miarę okazyjna, te sto sześćdziesiąt złotych, więc patrząc na półki sklepowe, gdzie jest ponad trzysta, więc nie było co narzekać. Wziąłem to. Gierkę bardzo lubię. Nie, że jakieś to wydanie jakieś robi wrażenie, ale jest to remake, taki pół remaster, pół remake, jak to nazywają.
No i znowu Dungeons. Tym razem brak polskiej okładki. Z tego co wiem, chyba ta gra jest po polsku, a poprzednia jest po angielsku, ale ma polską okładkę. Tak się robi biznesy. Tak się robi biznesy. A gra jest fajna, nie tak, nie tak dobra jak Dungeon Keeper, przynajmniej według mnie, prawda? Ale wciąż bardzo fajna. Zobaczę to na PlayStation pięć, więc już to może być już naprawdę ciekawe, bo już PlayStation pięć już to jest dużo większa moc niż ta czwóreczka, prawda? No i między grami nie masz aż tylu lat różnicy, prawda? A już wydajniejszy sprzęt, więc gierka może być fajna nawet. Jakaś Deluxe Edition kupiona tam za osiemdziesiąt złotych, więc nie ma co narzekać, chyba o połowę taniej niż na tym cyfrowym sklepie, więc za który podziękowałem sobie. Kolejna gierka jest Diablo cztery, edycja premierowa z tymi dodatkami. No niestety nie ma żadnej edycji kolekcjonerskiej tej gry. Jest tylko takie wydanie. Na P C ta kompletnie nic nie ma. Wyjebano się, brzydko mówiąc, na P C ta totalnie. Nikt na to nie wydał żadnej fizycznej edycji, chociaż P C po prostu to, to była gra, że tak powiem, z P C ta, prawda? Mieliśmy jedynkę na P C, taką rozbudowaną z dodatkiem, dwójkę mieliśmy z dodatkiem, a <laughs> czwórkę, nawet ten klucz w tym pudełku D V D już Blizzard nie wydał, a tą kolekcjonerkę, żałosną kolekcjonerkę, już po prostu nawet tam żadnej gry nawet nie wsadzono, po prostu zestaw jakichś śmieci do kupienia i to się nazywa edycja kolekcjonerska Diablo, ale nie edycja kolekcjonerska gry, tylko po prostu jakaś tam kolekcjonerska po prostu edycja, czego nie wiem. Ja zbieram gry, więc niech robią edycje kolekcjonerskie gry z grą w środku. Ale jak nie chcą, to nie chcą moich pieniędzy. Dla mnie to jest proste. Kolejna fajna gierka jest System Shock. Jest to remake, remake, remaster, remake z dystrybucji polskiej, z polską wersją językową. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i jestem naprawdę zaskoczony bardzo, bardzo pozytywnie, że taka niszowa gierka została wyda- nie została wydana nie tylko w pudełku, ale jeszcze pudełko jest po polsku i gra jest w ogóle po polsku. To jest wspaniałe, wspaniały gest, więc kupiłem to dwa razy pudełkową. Jedną mam do grania, a drugą mam po prostu do kolekcji, więc widać, chcieli moich pieniędzy. Jak ktoś się postara, to ja się postaram. Długo szukane, bo przeoczone po premierze The Quarry. Jest tego od groma, że tak powiem, na rynku. Ale nie z polską okładką. Nawet nie wiedziałem, że ta gra się ukazała z polską okładką, dopóki nie zacząłem kopać głębiej, ale to w używkach, prawda, i znalazłem. Kupiłem w tym roku, po jakimś tam dłuższym czasie.
No i kolejna gierka, która znika z rynku. Nie kupiłem tego na PlayStation cztery, bo się dowiedziałem, że będzie, będę miał to na PlayStation pięć, więc poczekałem na PlayStation pięć i się doczekałem tej edycji. Co prawda nie jest to edycja specjalna, jaka była, trochę żałuję, że tam specjalną nie kupiłem, ale teraz znaleźć się folii z dystrybucji polskiej jest ciężko, ale to już wziąłem ostatnio takie sztuki, jakie są rzucane po prostu na jeszcze na, gdzieś na żer, na Allegro, bo w sklepach tego już nigdzie nie kupicie, więc nabyłem. No i jest po prostu teraz w mojej kolekcji. Chyba nic nie przeoczyłem. Mm, dobra. Kolejna edycja specjalna. Jest to Worms. Worms Anniversary Edition. Jest to premierowe wydanie. Tak to zostało wydane. Może później będą takie zwykłe plastiki, tego nie wiem, ale to jest edycja taka specjalna w cenie premierowej. Można tak powiedzieć, cenie premierowej. Bardzo ładne wydanie w takim grubym pudełeczku. Więc nabyłem. Ktoś się postarał tym razem znowu, więc ja również się postarałem kupić to na premierę i nie żałuję. Kolejna gierka jest to Space Marine. No powiem wam, myślałem, że to kupię później, że nie będę musiał wywalać tych pięciu stów, że kupię sobie to później, to trochę sobie poleży, trochę stanieje tam do trzystu. Nic z tych rzeczy. Jak zobaczyłem, jak to znika, znika z półek sklepowych, czyszczą, zostało to wyczyszczone praktycznie rzecz biorąc wszędzie i wziąłem jakąś tam ostatnią sztukę gdzieś w jakimś sklepie, to się cieszyłem, że w ogóle mi się udało, bo kupiłem to i już po prostu nie było nic w tym sklepie. Musiałem wziąć ostatnią sztukę i później już widziałem wszędzie tylko pełno używek. Ja chciałem mieć nówkę folii, więc Space Marine dwa, złota edycja z polskiej dystrybucji trafiła do moje, moje łapy. No niestety, pewne gry trzeba kupić szybko, ponieważ później już ich może nie być. O, które przeoczyłem jeszcze na PlayStation cztery mam. Przeoczyłem jeszcze mam Sekiro na PlayStation cztery, edycję Goty z polską okładką. Polskie wydanie. Jeszcze udało się po prostu mi to, że trafiło to jeszcze na rzut, rzutem na taśmę. I jeszcze jakiś sklep to zaczął wystawiać, nowe folii, więc nawet się nie zastanawiałem. Kupiłem to za dwieście trzydzieści złotych, ze względu na to, że ta gra i tak jest ciągle droga, nawet używki. No nie wiem, po prostu, po prostu jest droga. Na Xboxa to się pochwalę tak. Obcy Izolacja. Udało mi się dorwać z polską okładeczką. To jest dosyć stara gra, więc z polską okładką to jest naprawdę coś.
Następna z polskiej dystrybucji jest to Elite, Elite, Elite Dangerous. Z polskiej dystrybucji, jak widać, tylko widać po tej, po tej naklejce. Tak to angielskie pudełko i wygląda tak samo jak za granicą, wszędzie indziej. Kolejna podobny sposób wydana jest to Alan Wake. Jak widać, naklejka od Cenegi. Nawet się nie postarano, żeby to jakoś to ładnie wydać. Tylko wydali to w ten sposób, że po prostu polskie, że angielskie pudełko i no, naklejka od nich. To jest, to jest też, tak zostało wydane to w Polsce. Everspace, nawet bez żadnej naklejki. Dragon Age, Inkwizycja, to już będzie ostatnia z tego co widzę gra, jaką wam chcę pokazać. Kupiłem to po latach, nie śpieszyło mi się, widziałem tego wszędzie jest pełno. Edycję Deluxe przegapiłem, nie udało mi się jej kupić, więc e, kupiłem zwykłą. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy konsolowe. Jest tego trochę, jest tego trochę, ale niestety te pudełka znikają bardzo szybko z polskiego rynku nowe folii, więc musiałem po prostu je nabyć, bo inaczej, w inny sposób nie miałbym tego już później jak znaleźć i kupić, bo wiem jak jest. Po kilku latach po prostu takich gier już więcej nie ma, albo trzeba za nie zapłacić srogie pieniądze. Ja tam pięć sześć stów za polską okładkę w zwykłym pudełku D V D nie będę płacił, jak sobie życzą, co niektórzy tam em, trzymający głowy w chmurach, no nie, za takie gry z PlayStation cztery czy pięć. No, tam widziałem takie sklepy, wystawiałem. Co innego jakąś tam grę retro wystawić nową folii, prawda, za cztery czy pięć stów, ale coś takiego to raczej nie. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki.